Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Moim państwa gościem jest pan Paweł Michalczuk, były przewodniczący Młodzieżowej Rady Miasta, z którym będę rozmawiał o funkcjonowaniu Młodzieżowej Rady Miasta.
Dzień dobry.
Na co dzień każdy z nas niby wie, czym jest Młodzieżowa Rada Miasta, ale tak naprawdę to nawet nie wiemy, jak ona funkcjonuje. Czym zajmuje się właściwie Młodzieżowa Rada Miasta?
Młodzieżowa Rada Miasta jest to instytucja e, powołana przez, e, dzięki e, staraniom wielu osób w Tarnobrzegu, e, powołana przez Radę Miasta, dorosłą Radę Miasta Tarnobrzega. E, Czym się zajmujemy? E, Może najłatwiej będzie to określić realizacją celów statutowych naszego statutu, czyli tak naprawdę no, jest to szerzenie idei samorządności wśród młodzieży, w pewnym sensie również opiniowanie uchwał dostarczanych przez, przez państwa radnych, przez na przykład pana przewodniczącego Rady Miasta oraz debatowanie na, na tematy dotyczące młodzieży i ewentualnie reagowanie, jak podczas gdy prawa ucznia są w jakiś sposób naruszane.
Można powiedzieć, że taką pełnicie funkcję konsultacyjną. Tak można to określić, tak?
Tak, dokładnie. Jesteśmy, można to ująć, podmiotem opiniotwórczym. Oczywiście w, w sprawach, o które państwo radni chcą nas zapytać, dopytać.
A w jakich sprawach braliście do tej pory udział? Czego one dotyczyły? Czy to było ściśle związane z taką, z, młodzież, z młodzieżowym punktem widzenia, czy też jakichś ważniejszych? Znaczy nie uważam, że te są mniej ważne, ale czy proszono was, żebyście na przykład spojrzeli na sprawy, dajmy na to, yy, no takich szerszego samorządu, takiego szerzej rozumianego, takich yy, uchwał, które znacząco wpływa, wpływają na funkcjonowanie miasta?
Mhm. To znaczy, przed każdą sesją, która się odbywała, pracownicy Biura Rady Miasta dostarczali nam dokumenty, uchwały i mogliśmy je sobie przeglądnąć, przeczytać, tak aby jeżeli któraś sprawa, uznalibyśmy, że któraś sprawa nas dotyczy, moglibyśmy ją wyrazić swoją opinię na jej temat.
Jak od kuchni w ogóle wygląda funkcjonowanie? Jak często się spotykaliście? Yy, nad czym zastanawialiście się? Czy podejmowaliście jakieś kroki, żeby wpłynąć na, no nie wiem, no tak brzydko mówiąc kolokwialnie, żeby załatwić coś w Radzie Miasta?
No to co do funkcjonowania Młodzieżowej Rady Miasta, są to Przynajmniej za mojej kadencji, bo przewodniczący zawsze właśnie zwołuje sesje czy też spotkania Młodzieżowej Rady Miasta. Zawsze mieliśmy sesję raz w miesiącu, plus zdarzało się nawet dosyć często, że były tak zwane raczej spotkania organizacyjne, które nie traktowaliśmy jak sesje, czyli nie pisaliśmy z tych spotkań protokołów, a po prostu debatowaliśmy, rozmawialiśmy razem z, z młodzieżowymi radnymi na tematy, które e, najczęściej wynikały mm, podczas e, normalnego, codziennego życia. Na przykład e, takim tematem, który zupełnie e, nie był jakoś tam e, widoczny w mediach, e, to było wprowadzenie kart e, identyfikacyjnych e, w szkole, w, w Górniku. I na przykład wie, wielu uczniów zgłaszało nam zastrzeżenia co do ewentualnej, nawet nie wiem jak to ująć, może legalności tego procederu. Tak więc no, my z obowiązku zajęliśmy się tą sprawą. Byliśmy w banku, gdzie, który wydawał te karty, rozmawialiśmy z dyrekcją szkoły i po prostu sami dowiedzieliśmy się, że no, nie ma, nie było tam najmniejszej mowy o, o nie wiem, naruszeniach prawa ucznia, więc po prostu z czystym sumieniem mogliśmy powrócić do, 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 do naszej takiej codziennej pracy. A codzienna praca wyglądała następująco. Już na początku naszej kadencji stworzyliśmy plan działania, plan działania, plan na, na dwuletnią naszą kadencję, gdzie wpisaliśmy tematy, które uważaliśmy, że warto, warto było je poruszyć, warto było się w nie zagłębić, że warto było coś się o nich trochę więcej dowiedzieć. No i tak to mniej więcej wyglądało. Bardzo często na naszych sesjach byli również zapraszani goście, chociażby dyrektor T D K u, pan Piotr Duma, pani Jasińska, pani dyrektor gimnazjum numer trzy i bardzo dużo też ludzi z samego Urzędu Miasta, prawda, czyli pani naczelnik Czaplińska od Wydziału Edukacji, Kultury, Sportu, więc to ciężko jest tak ująć w jakieś, w jakiś schemat, w jakieś ramy to wszystko, co, co robiliśmy no, na co dzień, można by powiedzieć.
Młodzież lgnie w ogóle do takich akcji, do, do podejmowania jakichś kroków, żeby wpływać na lokalną tutaj społeczność? Jak to wygląda z perspektywy właśnie Młodzieżowej Rady?
Mhm.
Czy są im to obojętne są im te tematy, czy jakoś tak angażują się w to?
Znaczy, moim zdaniem e, obecnie młodzież oczekuje raczej, mm, nie wiem, synekury, prawda, e, aniżeli e, boi się podjąć wolontariatu w pewnym sensie, bo nasza praca, e, można ją spokojnie nazwać społeczną, prawda? E, tak więc, no oczywiście w, wśród młodzieży w Tarnobrzegu e, jest spora grupa ludzi, która nie może przejść obojętnie wobec tego, co, co ją dotyczy, prawda? A tutaj mamy taką możliwość, że nawet niekoniecznie coś zmienić, ale dowiedzieć się o tym i wyrazić swoją opinię o, o tych sytuacjach, o tych sprawach, które nas interesują.
Zintegrować kilka, dajmy na to, społeczności szkolnych jest stosunkowo bardzo trudno. Jak to by się udało to zrobić? Bo jako przewodniczący to cały czas miałeś to takie brzemię, że musisz ze wszystkich szkół jakoś tam scentralizować te osoby, żeby, żeby podjąć jakieś działania.
Znaczy, czasy, w których żyjemy, e, dają nam ogromne możliwości komunikacji e, i tak naprawdę e, sporo, sporo osób e, już znaliśmy się jakoś wcześniej. E, niemniej jednak, no, mm, jako Młodzieżowa Rada nie, nie, nie byliśmy organem, który działał jakoś samowolnie, e, tylko mieliśmy do tego odpowiednie narzędzia, aby właśnie wszyscy byli zawiadomieni o, o sesji, e, żeby mm, samorządy e, szkolne, czy też głównie e, radni, którzy, którzy w danych okręgach, czyli szkołach byli wybierani, e, no widzieli to, co, co będzie się działo na naszych sesjach.
Teraz już wasza kadencja jest zamknięta, jest wybrana nowa Młodzieżowa Rada. Jak myślisz, jakie wyzwania teraz stoją przed nimi? Bo to już masz ten bagaż doświadczenia dwuletni, widzisz teraz już z boku, możesz spojrzeć, co się dzieje w mieście.
Mhm.
Jak myślisz, co teraz przed nimi, jakie są wyzwania postawione?
Czy wyzwania jak, jak, jak wyzwania, bo mm, no tak naprawdę ciężko tutaj powiedzieć, bo co, co będzie, prawda? Tutaj e, gdybanie jest raczej, no łatwo nam, łatwo nam siedząc właśnie w tym studio e, jakoś mówić, co, co, co przed nimi, co, co ich czeka. E, niemniej jednak Cóż, na pewno nowe doświadczenia, a co do, co do jakiejś pracy, no to chyba zależy od, od kreatywności samych obecnych, znaczy jeszcze nieobecnych, ale przyszłych, przyszłych radnych i przyszłej Młodzieżowej Rady Miasta.
Bo oni podobnie tak jak wy też pewnie będą układać jakiś plan działania na najbliższą kadencję, także
Mhm. Tak, dokładnie.
czy to... A powiedz jeszcze jedną mi taką rzecz, czy, yy, czy raczej to jest takie zamknięte w tych środowiskach szkolnych, prawda, że stamtąd te główne problemy wyciągacie, yy, co i jak, co powinno się dziać albo co można by było zmienić, tak?
Mhm. No bo głównie praca, znaczy radni najczęściej są członkami samorządu we, we własnych szkołach i na naszych spotkaniach poruszane były problemy właśnie danych szkół, przypuśćmy, prawda, czyli jeżeli na przykład w Górniku był pomysł chyba zrealizowany co do wprowadzenia obowiaza- obowiązkowego obuwia zamiennego w postaci kapci, no po prostu jakoś też kilka zdań wszyscy na ten temat zamieniliśmy, no ale wiadomo, że, że w tej sprawie jakoś nie mogliśmy zająć stanowiska, tylko po prostu ta komunikacja odbywała się w ten sposób, że ktoś z danego środowiska szkolnego rzucił jakiś temat dotyczący jego, jego własnej szkoły i, i tak to się mniej więcej odbywało.
Jak układała się ogólnie yy, współpraca z radnymi?
To znaczy w Młodzieżowej Radzie jest dosy, dosyć, można powiedzieć, jak, jak na nasz wiek, dosyć spory przedział, to znaczy są, są gimnazjaliści, a są już osoby również pełnoletnie, które, które nie wiem, zdają maturę, które są w technikum, więc no, współpraca różnie, ciężko, ciężko to jakoś ująć w pewne ramy. Z jednymi współpracowało się bardzo dobrze, niektórzy po prostu przychodzili na sesję. Zresztą myślę, że, że to wygląda tak samo lub bardzo podobnie jak w dorosłej radzie, że jest, jest pewne grono osób, które interesuje się danymi tematami, a, a jest również, są, zdarzają się wyjątki, gdzie radny po prostu młodzieżowy przyjdzie na sesję i będzie grzecznie słuchał i nawet nie powie ani jednego zdania od siebie, podziękuje pięknie, podpisze się, że uczestniczył w sesji i, i tyle.
Myślisz, że to doświadczenie, które zdobyłeś teraz, będąc przewodniczącym Młodzieżowej Rady, może w przyszłości posłużyć ci do tego, żeby wystartować w tej już dorosłej Radzie Miasta?
E, to znaczy, Jezu, ciężko tutaj e, prorokować, prawda, ale...
No bo już pewne doświadczenie, jeżeli chodzi... Znaczy to nie jest chyba jakieś proroctwo, tylko pewnego rodzaju zaopatrywanie się na to, no bo wiadomo jest, że przez dwa lata nie zmarnowałeś swojego czasu, tylko zdobyłeś pewien bagaż doświadczenia, który w przyszłości może ci zaowocować.
Mhm. Mhm.
No nie jest powiedziane, w przyszłości możesz być bardzo dobrym samorządowcem.
Znaczy, tu wywołał pan bardzo dobry temat, bo osobiście raczej ja, moja przygoda z, nie wiem, samorządem i polityką w pewnym stopniu chyba się zakończyła, bo planuję wyjechać na studia do Warszawy, gdzie no wiadomo, tam zupełnie, zupełnie inne życie mnie czeka, a, a również planuję robić w życiu coś, co będzie bardzo, bardzo daleko od, od polityki i samorządu. I z tych, z tych dwóch lat wnioskuję, że, że raczej dla mnie to nie jest na pewno zajęcie, którym chciałbym się parać, którym chciałbym się zajmować.
Nie pozostaje mi nic innego, tylko życzyć ci powodzenia na maturze, no i uprawnionych studiów. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Moim Państwa gościem był pan Paweł Michalczuk, były przewodniczący Młodzieżowej Rady Miasta.